Jestem w takim momencie życia, że bardziej martwią mnie bardzo wysokie koszty prowadzenia firmy niż brak pisiorów w aresztach śledczych.
Szpital musiał wstrzymać i ograniczyć te zabiegi, no bo niestety N F Z nie wypłacił pieniędzy za nadwykonania.
Lewica ma szesnastu przewodniczących i jeśli wierzyć tym, którzy to pisali, nie sprawdzałem, przyznaję, to wśród szesnastu przewodniczących jest, uwaga, szesnastu mężczyzn.
To nie jest specjalnie dobry czas dla lewicy. I widzą to wszyscy, również lewicowi wyborcy. No bo odpowiedzmy sobie na jedno fundamentalne pytanie, po co komu lewica? Kogo realnie ona broni? Pracowników? W jaki niby sposób? To może kobiety? No bo przecież lewica tyle mówi o kobietach i o aborcji, tylko że tutaj też realnie nie ma wielu rzeczy, którymi mogłaby się pochwalić. Ale dobra, zaraz przejdziemy do tego nieco głębiej. Tymczasem jesteście u Wujasa na kanale Kto Wygrał, więc szybko zostawcie łapkę w górę, suba i lecimy. Pamiętacie tę pasję feministek na ulicach parę lat temu? Tyle darcia ryja, tyle gadania, jaki to patriarchat jest zły i jak to kobiety nie są prześladowane. I co finalnie z tego wyszło? Lewica w końcu dorwała się do koryta i co takiego niby zrobiła dla kobiet? Ministerstwo do Spraw Równości, którego już nie ma, bo pani Kotuli znudziło już się udawanie, że w tym wszystkim chodziło o cokolwiek innego niż stołek. Niedawno głośno było o tym, jak wszystkie proaborcyjne organizacje zaczęły narzekać na to, że brakuje im kasy, bo ludzie przestali już robić im przelewy.
No my już teraz możemy być mu wdzięczni, bo obcięcie wydatków rządu amerykańskiego na sponsorowanie rewolucji obyczajowej i organizacji społecznych i politycznych prowadzących bardzo lewicowe działania na terytorium Polski, to jest coś, za co możemy być strasznie wdzięczni. Amerykańscy podatnicy bardzo się zdziwili, że wspierają politykę progenderową w Polsce i radykalnie lewicowe ugrupowania. Zresztą Musk, gdy startował z obcinaniem środków na U S A I D, nie wiedział, że takie rzeczy są sponsorowane i w takich krajach jak Polska. I nas ten łez e, skrajnie lewicowych działaczy, którzy powiedzieli, że z dnia na dzień ktoś im zerwał umowę i powiedział, że więcej dolarów już nie przyjdzie na propagandę, to nas to cieszy i za to już jesteśmy wdzięczni Muskowi.
Szczerze nic dziwnego. Do ludzi powoli zaczyna docierać, że ta strona nie ma im nic do zaoferowania poza darciem ryja i tańczeniem w Sejmie.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Za współczesnymi feministkami i lewakami nie stoi tak naprawdę nic poza samą symboliką. Wystarczy tylko, że parę pań z lewicy dorwie się do koryta i już może mówić, jak to walczą o równość, bo jako kobiety zajmują wysokie stanowiska. I o to tak naprawdę w tym chodzi. O zaspokajanie własnego ego. Nie o realną walkę o problemy na przykład setek tysięcy matek, które są zmuszone, by rodzić teraz na sorze. Nie o problemy tysięcy rodzin, gdzie ojcowie tracą pracę na rzecz tańszych Ukraińców.
Z jednej strony realne dramaty zwykłych ludzi, brak stabilności zatrudnienia, chaos w szpitalach, walka o przetrwanie od pierwszego do pierwszego. A z drugiej mamy festiwal próżności i polityczny teatrzyk. Bo przecież o wiele łatwiej jest budować karierę na głośnych hasłach i symbolicznej walce z wyimaginowanym wrogiem, niż faktycznie pochylić się nad losem tego pracownika czy tej matki, o których rzekomo tak dbają. Okazuje się, że te wszystkie wzniosłe postulaty były tylko trampoliną do władzy. Gdy cel został osiągnięty i stołki obsadzone, nagle zapał do zmian wyparował, a została tylko pusta retoryka. Wyborcy to widzą. Widzą, że za tą fasadą walki o prawa nie kryje się żaden konkretny plan naprawy rzeczywistości, a jedynie pomysł na wygodne życie dla samej partyjnej wierchuszki. I dlatego właśnie to nie jest dobry czas dla lewicy, bo maski opadły i ukazała się naga prawda. Tu nigdy nie chodziło o was, tylko o nich i ich ego. Zresztą w ostatnim czasie nawet przestali już udawać, bo niedawno ogłosili zmiany w swoich lokalnych partyjnych strukturach. Aferę tę dość szybko nagłośnili Stanowski i Mazurek w Kanale Zero.
Informacja chyba z poniedziałku. Otóż Lewica zakończyła właśnie cykl wyborów regionalnych. Lewica ma szesnastu przewodniczących i jeśli wierzyć tym, którzy to pisali, nie sprawdzałem, przyznaję, to wśród szesnastu przewodniczących jest, uwaga, szesnastu mężczyzn. Jak przystało na partię, która wszędzie mówi o parytetach, dobry to parytet. Na szesnastu przewodniczących żadnej babki, sami faceci, tak trzymać. Aha, i jeszcze średnia wieku jest słuszna. Zdaje się, że najmłodszy jest Andrzej Szejna. Tak, tak, ten sam Andrzej Szejna. Andrzej Szejna ma pięćdziesiąt dwa lata, więc rzeczywiście młodzieżówka.
Co się stało, droga lewico? Parytety już jednak nie takie dobre? Czy może teraz działają tylko w drugą stronę i mężczyźni dostają pozycję ze względu na swoją płeć? To trochę zabawne, że partia, która tyle jęczy o nierówności płci i o parytetach, która wmawia wam, że nie zasługujecie na swoje stanowisko w pracy i w ramach równości powinniście oddać je kobiecie, już nie trzyma się swojego kodeksu, kiedy chodzi o ich stołki. Wychodzi więc na to, że te żelazne zasady obowiązują tylko wtedy, kiedy można nimi okładać przeciwnika politycznego albo pouczać zwykłego obywatela. Ale gdy przychodzi do wewnętrznych rozgrywek, do dzielenia wpływów u siebie, to nagle ideologia idzie w kąt, a wygrywa stara, dobra walka o wpływy. Okazuje się, że równość jest super, pod warunkiem, że nie zagraża pozycji swoich. I właśnie dlatego nie wróżę partiom naszej rządzącej koalicji wielkiego sukcesu, ponieważ taka narracja bez konkretów może zadziałać tylko wtedy, kiedy jest się w opozycji. Ale kiedy jest się w rządzie, to trzeba po pewnym czasie zaoferować ludziom coś więcej niż propagandę.
Jestem w takim momencie życia, że bardziej martwią mnie bardzo wysokie koszty prowadzenia firmy niż brak pisiorów w aresztach śledczych. Na koniec dnia nie zapłacę pracownikom zdjęciami Morawieckich czy innych Romanowskich za kratami. Szczerze martwi mnie to, że rządzący nie szukają rozwiązań dla tych, którzy w wyborach oddali na nich swój głos, wciąż chcąc zadowolić tych, którzy i tak nigdy na nich nie zagłosują.
Tymczasem, co my takiego dostajemy? Rosnące ceny w sklepach, tragedię w N F Z. Nawet najbardziej fanatyczni zwolennicy obecnej koalicji zauważają, że nie jest dobrze. Obecny rząd nie radzi sobie z kryzysem w służbie zdrowia. Stanowski ujawnił niedawno dość oczywiste kłamstwo Tuska. Premier od dłuższego czasu wciska wam kit i zapewnia obywateli, że N F Z jest stabilnym płatnikiem, a nie bankrutem. Tymczasem pięciu dyrektorów z jednego tylko regionu stanęło przed kamerami i powiedziało, że czekają na ponad sto milionów złotych. Zabiegi zostały wstrzymane.
Kilkuset pacjentów miało mieć zabieg teraz w grudniu w tym szpitalu wojewódzkim w Kielcach. Niestety to się nie stanie. Szpital musiał wstrzymać i ograniczyć te zabiegi, no bo niestety N F Z nie wypłacił pieniędzy za nadwykonania. Tylko ta placówka czeka na dwadzieścia trzy miliony. W całym regionie pięć placówek samorządowych czeka na ponad sto milionów złotych niewypłaconych pieniędzy z N F Z-u właśnie. Dyrektorzy pięciu tych placówek apelują cały czas do Ministerstwa Zdrowia i do N F Z-u o jak najszybszą reakcję, no bo może się to skończyć bardzo źle dla pacjentów. Nie wiedzą też, jakie są plany N F Z-u, jeśli chodzi o budżet na przyszły rok.
Z jednej strony uśmiechnięte zapewnienia premiera, że wszystko jest pod kontrolą i pieniądze są, a z drugiej dyrektorów placówek, którzy z bezradnością rozkładają ręce, bo kasa jest pusta. To nie są już tylko abstrakcyjne polityczne przepychanki na górze, to uderza bezpośrednio w wasze bezpieczeństwo. Bo jak nazwać sytuację, w której władza, rzekomo tak wrażliwa społecznie, próbuje zaczarować rzeczywistość, wmawiając wam, że czarne jest białe, podczas gdy zabiegi są odwoływane? Okazuje się więc, że te wszystkie wielkie hasła o trosce o obywatela kończą się tam, gdzie zaczyna się konieczność wyłożenia konkretnych pieniędzy i sprawnego zarządzania. Łatwo jest krzyczeć na wiecach i obiecywać gruszki na wierzbie, ale trudniej spojrzeć w oczy pacjentom, dla których brakuje funduszy. Więc wracając do pytania z początku, po co komu taka władza i po co komu taka lewica w rządzie, skoro w najważniejszych sprawach, czy to zdrowie, czy ceny w sklepach, czy realna pomoc pracownikom, dostajemy tylko puste słowa i pudrowanie trupa? Czas Tuska dobiega końca i widzą to już wszyscy. Jego chwilowe wzrosty w sondażach nie biorą się z miłości ludzi, tylko z tego, że przystawki już mu się rozpadły. A to oznacza, że długoterminowo całej koalicji ubywa wyborców, bo wszyscy mają już zwyczajnie dość.
A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie wujowi w komentarzu. Jak już to zrobicie, to łapka w górę i sub. No a teraz szybkie tankowanie i widzimy się zaraz. Narka.